W piątek, 2 stycznia wita Państwa Monika Babicz. Zapraszam na magazyn miejski. A dziś powiemy o Sylwester na Starówce, podsumowanie roku 2014. Pierwszy raz od kilku lat mieszkańcy Zamościa mieli okazję wspólnie świętować nadejście nowego roku. Galaktyczna Noc Przebojów rozpoczęła się o godzinie 19:30. Wydarzenie to zostało zorganizowane przez Zamojski Dom Kultury i Miasto Zamość. Honorowy patronat przyjął prezydent miasta Zamościa Andrzej Wnuk. Specjalnie dla mieszkańców przygotowano koncert w oparciu o różne style i gatunki muzyczne, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie i świetnie się bawić. Na scenie wystąpili Vegas, Seeking Dreams, Daimos, JB Produkcja. Gwiazdą wieczoru była oczywiście Urszula. Muzyczną oprawą zajął się Jabkuk Selecta. Dla mieszkańców na rozgrzanie zorganizowano liczne konkursy, m.in. wiedzę o bajkach, wiedzę o Zamościu czy konkurs tańca w parach, podczas których można było zdobyć atrakcyjne nagrody. Dodatkową atrakcją, jaka czekała mieszkańców, były pokazy ognia Fire Show w wykonaniu zamojskiej grupy tancerzy ognia Utopia. Noc pełną wrażeń uświetnił pokaz pirotechniczny, który rozpoczął się wraz z wybiciem północy.
3, 2, 1!
Zabawy sylwestrowe odbywały się również w restauracjach i hotelach. W restauracji Nowe Miasto Nowy Rok przywitało około 120 osób, natomiast w restauracji Osir bawiło się ponad 100 osób. Oto skrót najważniejszych wydarzeń minionego roku.
Do Centrum Kultury Filmowej Stylowy w Zamościu przybyły gwiazdy polskiego kina. 8 stycznia odbyła się premiera filmu Wkręceni w reżyserii Piotra Wereśniaka, do której zdjęcia kręcone były w Zamościu. We wrześniu minionego roku w Zamościu kręcone były ujęcia do nowego filmu Piotra Wereśniaka Wkręceni. 8 stycznia w Centrum Kultury Filmowej Stylowy w Zamościu na ogólnopolską premierę komedii Wkręceni przyjechali twórcy filmu.
Teraz właściwie czekam na taką podstawową odpowiedź, czy my rzeczywiście zrobiliśmy komedię. Ponieważ to, że ja sobie nazwę film komedią, to niewiele znaczy. To, czy ten film jest komedią, to Państwo mi na to odpowiedzą. Ja tu sobie będę w ciemnościach siedział i słuchał, czy Państwo się śmiejecie, czy nie. I w tej sprawie akurat nie jesteście w stanie mnie oszukać, ponieważ kurtuazyjnie na pewno śmiać się nie będziecie z tego filmu.
W rolach głównych zobaczymy Piotra Adamczyka, Bartosza Opanię, Pawła Domagałę, Kamilę Bar, Dominikę Kuźniak, Monikę Krzywkowską, Kacpra Kuszewskiego oraz Krzysztofa Stelmaszyka. Film opowiada o trzech pracownikach Śląskiej Fabryki Samochodów, którzy zostają objęci grupowym zwolnieniem. Za pieniądze z odprawy postanawiają ostatni raz zaszaleć w Warszawie. Problemy zaczynają się podczas postoju w okolicach Zamościa, kiedy trójka kolegów jest pomyłkowo wzięta za kogoś innego.
Ja gram tam Ślązaka, więc trochę jakby z Zamościem niewiele może mieć wspólnego, ale <laughs> przez to, że takich miast jak Zamość jest tak niewiele, to nawet trasę, którą mieliśmy pokonać pomyłkowo, jadąc z Warszawy na Śląsk, no jechaliśmy przez Zamość. To jest bardzo dziwna trasa, ale nagięliśmy, że tak powiem, historię filmu po to, by nakręcić ją u państwa. Gram Ślązaka, który właśnie stracił pracę i postanowił razem z kolegami no, w jakiś sposób przekuć tę porażkę w przyjemność.
No ja gram Szyję, taki sympatyczny gość, kucharz, pantofel, ale no on jest w paczce z Fikołem i z Francesco, czyli z Bartkiem i z Piotrkiem. No i tyle. Bardzo fajna, sympatyczna postać, taki trochę pierdołowaty.
Zagrałem Fikoła, to jest taki jeden z trzech bohaterów tego filmu. Zostaliśmy wzięci za niemieckich inwestorów i tutaj zaczyna się cała gama anegdot i mam nadzieję, że dobrej zabawy.
Zamość bardzo spodobał się ekipie filmowców, jak również samym aktorom.
Genialnie się pracowało w Zamościu, to jest super miasto, piękne, bardzo filmowe i tak mam nadzieję, że będzie więcej filmów w Zamościu. Może jakichś właśnie okresach powstanie, mam nadzieję.
Cieszę się, że producent, dystrybutor zdecydowali, że prapremiera filmu będzie w Zamościu, bo to miasto bardzo pięknie nas przyjęło i w ten sposób chcieliśmy właśnie Państwu i Zamościowi podziękować.
Super.
Film wyświetlano jednocześnie w dwóch salach i na obu był komplet widzów. Odtwórcy głównych ról chętnie fotografowali się z widzami, rozdali też dużo autografów. Film wszedł do kin 10 stycznia. Zamojski Społeczniak od nowego roku szkolnego otwiera nową, polsko-niemiecką szkołę techniczną. Od roku szkolnego 2014-2015 pierwsze społeczne liceum ogólnokształcące imienia Unii Europejskiej w Zamościu wspólnie z partnerami zagranicznymi tworzy pierwszą polsko-niemiecką szkołę techniczną.
Zanim nie mieliśmy wszystkiego uzgodnionego w 100%, zanim nie byliśmy pewni pewnych działań, które planujemy, nie chcieliśmy stwarzać nadmiernego szumu marketingowego. Tu nie chodzi o marketing.
Tu chodzi o to, by zaoferować, zresztą tak szkoły społeczne pracują od wielu lat. Jeżeli już oferują jakiś plan kształcenia, jakiś program, jakiś poziom kształcenia, to musi być to na najwyższym poziomie. Do tego nas zobowiązują również wyniki rankingów, więc nie można wyjść z inicjatywą, która będzie tylko inicjatywą marketingową, po to, żeby pojawił się, nie wiem, kontrprodukt, załóżmy to dla oferty szkół tworzonych przez WSZE. Natomiast zależało nam na tym, żeby to była bardzo konkretna, przemyślana i jednocześnie interesująca dla obu stron propozycja. Drugi, trzeci październik 2014 dla ucznia gimnazjum i dla ucznia liceum ogólnokształcącego.
Uczniowie w szkole technicznej będą realizowali tradycyjny program przeznaczony dla liceum ogólnokształcącego, jednak dodatkowo duży nacisk kładziony będzie na język niemiecki i angielski.
Będzie prezentować w klubie batalionowym nowy spektakl.
Dodatkowo na wakacjach po pierwszej klasie wyjadą na miesięczny staż do Niemiec.
Spektakl będzie 25 o godzinie 14, później 25.
Staż odbywał się będzie m.in. w takich zawodach jak inżynier mechaniki i budowy maszyn, mechatronik, mechanik przemysłowy czy mechanik precyzyjny maszyn CNC.
Na dostawkach, tak jest. Ostatnio jak mieliśmy płatny dla... Na wejściu też nie chcemy tworzyć jakiejś masówki, że to będzie masowa szkoła. Nie. Chcemy, by to była... Zresztą tak też podchodzą Niemcy przy swoim kształceniu zawodowym do kształcenia, że nie są to, jakby nie kładą nacisku na ilość, tylko na jakość. Przykład, szkoła przyzakładowa przy firmie Optima Group liczy około setki uczniów. Na jedno miejsce w tej szkole jest 8 kandydatów. Także tu chodzi o pewną jednak wyłowienie z rynku osób, które rzeczywiście chcą się podjąć również takiego ryzyka, bo to w jakim stopniu jest ryzyko na przykład wyjazdu na miesiąc czasu za granicę, oczywiście z opiekunem, ale no to jest inny kraj, poza tym wakacje. Młodzież zamiast 2 miesiące być na wakacjach, będzie miesiąc
Intensywnie pracować.
intensywnie pracować. Tak. Ale będziemy się starać przede wszystkim.
Uczniowie po drugiej klasie odbędą miesięczny, pogłębiony staż w firmach w Niemczech w zakresie wybranych zawodów.
I ostatnie dwie rzeczy na październik uroczystości z udziałem nadburmistrza Środowiska Hermana Józefa Feldybursie, ponieważ nagrody są dość atrakcyjne, mianowicie płatne dla wszystkich.
Po zdaniu egzaminu maturalnego będą mieli możliwość swobodnego, niczym nieograniczonego wyboru dalszej ścieżki kariery i kształcenia. Uczniowie, którzy po maturze w Polsce zdecydują się na ścieżkę zawodową w Niemczech, otrzymają od 2017 roku po zakończeniu kształcenia w Polsce stypendium w kwocie od 500 euro w pierwszym roku kształcenia do 1000 euro w trzecim roku kształcenia.
Tak, ale miejsc już nie ma, ale z chęcią otworzymy kolejne, jeżeli będzie taki z jednej strony element edukacji artystycznej, który realizujemy w szkołach. Na dostawkach, tak jest.
Polscy uczniowie będą pod tym względem tak samo traktowani jak uczniowie niemieccy.
Ostatnio jak mieliśmy, dlaczego? Natomiast za ten pobyt w Niemczech nie ma żadnego wynagrodzenia, nie ma też
Po ukończeniu kształcenia uczniowie mają gwarancję zatrudnienia w wyżej wymienionych firmach.
Że pomysł zrodził się w momencie, kiedy wyższa szkoła
Wynagrodzenie w tych zawodach waha się od 1700 euro miesięcznie do nawet 3300 euro miesięcznie brutto.
drugi, trzeci październik 2004.
W Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji oraz w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Zamościu odbyła się ogólnopolska akcja rejestracji potencjalnych dawców szpiku. Finał ogólnopolskiej mobilizacji studentów na 104 uczelniach w całej Polsce odbył się 9 i 10 kwietnia. Fundacja DKMS Polska wraz z 230 studentami z całego kraju zorganizowała największą w Polsce, jak dotąd jedyną na świecie, akcję rejestracji potencjalnych dawców szpiku.
Akcja ma na celu rejestrację potencjalnych dawców szpiku i szukamy bliźniaków genetycznych dla potrzebujących.
W Zamościu zarejestrować się do bazy można było w Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji oraz w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Łącznie przez 2 dni udało się zarejestrować 71 potencjalnych dawców szpiku. W całej Polsce przez te 2 dni baza wzbogaciła się o ponad 12 tysięcy osób.
Właśnie potrzebne są takie akcje mniej więcej chociaż co pół roku, wtedy dużo osób może się zarejestrować właśnie i pomóc.
Fundacja DKMS, Baza Dawców Komórek Macierzystych Polska, działająca od 2008 roku jako niezależna organizacja non-profit, od początku działalności przebadała i zarejestrowała ponad 470 tysięcy potencjalnych dawców komórek macierzystych i jest tym samym największą bazą w Polsce. Już ponad 1000 osób z bazy DKMS podarowało cząstkę siebie innym, dając tym samym szansę na wygranie walki z białaczką. Po 75 latach został reaktywowany bieg wokół twierdzy Zamość. 2 maja w Zamościu odbył się pierwszy ogólnopolski bieg wokół twierdzy Zamość, który został reaktywowany po 75 latach.
Bieg, który odbywał się w okresie międzywojennym i dzisiaj w 10. rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej uznaliśmy, że musimy dać taki impuls, że Zamość jest tym miejscem, gdzie z jednej strony warto pokazywać piękno Zamościa, ale z drugiej strony również warto rywalizować o zwycięstwo wokół twierdzy. I ten bieg ma to na celu, bo jest to pierwszy ogólnopolski bieg. Patrząc po zgłoszeniach, są z całej Polski zawodnicy. To cieszy, to naprawdę cieszy.
Do rywalizacji, która odbywała się na plantach i ulicach Zamościa, przystąpiły dzieci, dorośli, przedstawiciele służb mundurowych i nauczycieli oraz zawodnicy Nordic Walking.
Bieg był zgłoszony w ramach Grand Prix Polski Środkowo-Wschodniej w biegach przełajowych i ulicznych. My jako po raz pierwszyśmy to zgłosili. No chcemy to rozpocząć. Mam nadzieję, że jeszcze twierdza nie jest zakończona w budowie od strony szczebrzeskiej, ale mam nadzieję, jak dożyjemy, że za rok, że zrobimy w koło twierdzy tak, jak było w dawnych latach międzywojennych.
Ceremonii zapalenia olimpijskiego znicza dokonał Artur Kern, utytułowany lekkoatleta Unii Hrubieszów, który był faworytem biegu głównego, jednak pokonało go dwóch Ukraińców.
A nie byłem, byłem jednym z faworytów, niestety nie udało mi się wygrać. Ten zawodnik z Ukrainy, który wygrał, jest zdecydowanie lepszy ode mnie. Nie spodziewałem się, że jednak tutaj przyjedzie i wygrał. No tak przypuszczałem, że on był głównym faworytem do biegu. Ja do wygrania biegu byłem drugim, trzecim, także...
Ale był pan najlepszym z Polaków.
Najlepszy z Polaków oczywiście. Niestety było aż 8 czy 9 Ukraińców, także byłem chyba jedynym w dziesiątce, albo drugim, albo było dwa z dwóch tylko, także no było bardzo, bardzo dobra obstawa i bardzo szybki bieg.
W biegu głównym wystartował Robert Pawłowicz, pochodzący z okolicy Radzynia Podlaskiego, sportowiec niepełnosprawny, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski w wyciskaniu sztangi leżąc, uczestnik biegów ulicznych i przełajowych, które pokonywał o kulach.
Policzalny, jeszcze nikt tego nie zmierzył, nie zważył. Dlatego jest nas tak niewielu.
Jest także poetą i tekściarzem.
Urodziłem się z porażeniem mózgowym, lekarze nie dawali mi żadnych szans, więc na przekór przeciwnościom i medycynie biegam już 25 lat. Nie tylko biegam, jestem reprezentantem Polski w wyciskaniu ciężarów, w pływaniu na długie dystanse, w wyścigach na handbajkach. W tym roku mam mały jubileusz i planuję 15 sierpnia na uświęconej ziemi radzymińskiej pokonać pełny maraton na kulach. Walczę tutaj nie tylko z kilometrami, a walczę przede wszystkim o to, ażeby osobom niepełnosprawnym z widoczną dysfunkcją, tak jak u mnie, biegało się i funkcjonowało się w sporcie lepiej, żeby nie brał góry regulamin, który to piszą ludzie dla ludzi, żeby baczono na skalę trudności. Żebyśmy w końcu zaczęli być traktowani na równi, normalnie, bo chyba o to chodzi w sporcie.
Patronat nad pierwszym ogólnopolskim biegiem wokół twierdzy Zamość objęli Wojciech Wilk, wojewoda lubelski, Marcin Zamoyski, prezydent Zamościa, Andrzej Kraśnicki, prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego oraz Arkadiusz Bratkowski, poseł do Parlamentu Europejskiego. Prezydent RP Bronisław Komorowski wraz z małżonką odwiedzili Zamość. Wzięli udział m.in. w uroczystościach Dnia Edukacji Narodowej.
Wieku się dokonał ostatnich 25 lat.
Wczoraj po godzinie 11 zakończyła się wizyta prezydenta RP Bronisława Komorowskiego w Zamościu.
Dlatego serdecznie
Do Hetmańskiego Grodu przyjechał wspólnie z małżonką Anną Komorowską. Pierwszym punktem ich wizyty było pierwsze liceum ogólnokształcące, gdzie wzięli udział w obchodach Dnia Edukacji Narodowej. Prezydent wraz z małżonką obejrzeli krótki montaż słowno-muzyczny w wykonaniu uczniów pierwszego LO.
W sposób szczególny też warto dostrzec ten bezpośredni związek wyrażony w pięknej maksymie, którą często powtarzamy, która funkcjonuje w Polsce, w naszych myślach, że takie będą Rzeczpospolite, jakie będzie młodzieży chowanie. Tu brzmi w sposób szczególny. Ale oprócz tego warto chyba w tym miejscu powiedzieć, że to powinno działać i w drugą stronę. Takie jest młodzieży chowanie, jakie są Rzeczpospolite. W jakiej kondycji znajduje się państwo polskie, z jakimi ambicjami, aspiracjami zmierza w przyszłość. Dlatego chcę podkreślić moją ogromną satysfakcję, że mogę dzisiaj, w Dniu Edukacji Narodowej, z Państwem rozmawiać w miejscu, które zostało w XVI wieku Podźwignięte do poziomu akademii, a więc to było realizacją wielkiego zamysłu Jana Zamoyskiego, wielkiego zamysłu wyrażającego wielkie ambicje i zrozumienie jednocześnie potrzeb, także w obecności pana prezydenta Marcina Zamoyskiego, który dzisiaj występuje także jako ważny patron i osoba wspierająca i z urzędu, i z emocji. Te podtrzymanie nie tylko tradycji, ale podtrzymanie ambicji, aspiracji.
Kolejnym punktem wizyty był Park Miejski, gdzie prezydent Komorowski i jego małżonka, prezydent Zamościa Marcin Zamoyski, a także inni goście oraz harcerze zasadzili Dąb Wolności z okazji 25 lat od wyborów 4 czerwca 1989 roku.
Jest dla mnie zawsze przyjemnością, jeśli mogę uczcić to 25-lecie wolności, także sadząc dąb, który swojej i z tradycji, siły jest zawsze gwarancją tego, że będzie coś dziełem długotrwałym. A wszyscy byśmy chcieli, aby wolność była dziełem długotrwałym i aby umacniała się z każdym rokiem. Jest dla mnie miło zarówno uczestniczyć w tego rodzaju uroczystości, jak i być przekonanym, że gdzieś w Polsce, w różnych miejscach po prostu ludzie chcą różne środowiska właśnie w ten sposób utrwalić pamięć o 25-leciu, a szczególnie o tym momencie, kiedy wolność zatriumfowała. Bo przecież na tym nie obchodzimy samych wyborów tej rocznicy 4 czerwca, ale zwycięstwa w tych wyborach, zwycięstwa całego wielkiego obozu polskiej wolności, obozu Solidarności.
Ostatnim punktem wizyty prezydenta było spotkanie z mieszkańcami Zamościa w sali konsulatu z Zamojskiego Ratusza. Anna Komorowska w tym samym czasie odwiedziła Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem. Prezydent miasta Zamość Marcin Zamoyski z okazji Dnia Edukacji Narodowej nagrodził nauczycieli dzień wcześniej. Łącznie nagrodzonych zostało 28 nauczycieli i 7 dyrektorów.
Patrząc na naszą kadrę nauczycielską, można powiedzieć, że mamy bardzo dobrą kadrę nauczycielską. Oczywiście część ludzi, część społeczeństwa może uważać, że ten nauczyciel czy inny jest gorszy lub zły, ale to są bardzo subiektywne odczucia. One mogą dotyczyć jednostek, bo wśród populacji 1500 nauczycieli no zawsze się znajdzie jeden, dwóch czy nawet trzech takich, którzy nie sprostają wymogom czasu.
Nauczycielom montaż słowno-muzyczny przygotowały dzieci z przedszkola nr 12 i szkoły podstawowej nr 4 w Zamościu. Andrzej Wnuk został prezydentem Zamościa. Wyprzedził Marcina Zamoyskiego o 133 głosy. O tym, kto zostanie prezydentem Zamościa, zadecydowała druga tura wyborów. Do urn poszło niespełna 35% mieszkańców miasta. Andrzej Wnuk zdobył 9451 głosów, natomiast Marcin Zamoyski zdobył tych głosów 9318. Zapytaliśmy nowego prezydenta Zamościa o powyborcze wrażenia i plany dla Zamościa.
Jestem zaszczycony tym poparciem, które mi Państwo udzieliliście w drugiej turze wyborów. Prawie 9,5 tysiąca osób to niesamowity wynik i dobrze rokujący na przyszłość. Chciałem podziękować mojemu konkurentowi, panu Marcinowi Zamojskiemu, za wspaniałą walkę, za doskonałe propozycje, które miał w swojej kampanii. Duże zmiany w urzędzie to przede wszystkim jakby zmiany personalne osób, które są odpowiedzialne za różnego rodzaju wpadki oraz złe działanie wydziałów na przestrzeni ostatnich lat. Odświeżenie kadry urzędniczej na stanowiskach kierowniczych przede wszystkim. I tutaj Państwo wiecie, że grupa osób, która ma różnego rodzaju błędy na sumieniu, jest dosyć spora i myślę, że te osoby wiedzą, czego się spodziewać, natomiast w tej grupie osób na stanowiskach kierowniczych oraz niższych jest bardzo dużo bardzo dobrych pracowników, których będziemy chcieli awansować. Liczę na to, że tak jak pan prezydent Zamojski zawsze zachwalał tą współpracę, mówiąc, że radni są po to, żeby działać na rzecz dobra miasta. Ta Rada Miasta, która została wybrana, również będzie działała na rzecz dobra miasta. Mają świadomość tego państwo, panie i panowie radni, że wyborcy wybrali mój program do realizacji, więc powinniśmy spotkać się w pewnym momencie i współpracować na rzecz tego programu, na rzecz miasta. Nie widzę tutaj problemu, żebyśmy mieli jakiekolwiek wątpliwości co do współpracy na niwie samorządowej.
Oficjalne zaprzysiężenie nowego prezydenta Zamościa odbędzie się za tydzień.